Muszę Wam się do czegoś przyznać. Ostatnimi czasy miałam kilka cięższych sytuacji w życiu. Doszedł do tego również stres i siedzący tryb życia, bo montowałam dużo filmików i skupiałam się na social mediach. Nie będę owijała w bawełnę, po prostu się zapuściłam. I moja sylwetka oraz plan dnia nie wygląda tak jak kiedyś. Dziś jestem z Wami całkowicie szczera i pokazuję siebie całą, taka jaka jestem, bez pozowania, napinki, bez niczego. Na dzień dzisiejszy to jestem aktualna ja, bez wciągania brzucha czy korzystnego kadru. I nie oszukujmy się, nie wyglądam najlepiej. No i również się zbyt dobrze nie czuję w tym wydaniu. Na dzień dzisiejszy moje wymiary wyglądają następująco.
Udo pięćdziesiąt dwa, talia siedemdziesiąt, pas siedemdziesiąt dwa, biodra dziewięćdziesiąt trzy, klatka piersiowa siedemdziesiąt dziewięć, no i ramię dwadzieścia sześć. Oczywiście wszystkie wymiary są podane w centymetrach.
Jeśli chodzi o wagę, to wynosi ona pięćdziesiąt sześć kilo, więc pora wziąć sprawy w swoje ręce. Ale oczywiście nie robię tego sama. Mam wsparcie dwóch osób, więc poznajcie Kasię i Kubę, którzy będą mnie wspierali pod kątem treningowym, jak i żywieniowym. Plan jest taki, że przez okres czterech miesięcy będę pokazywała Wam przemianę mojej sylwetki, ale nie tylko, bo chcę wprowadzać również dobre nawyki i likwidować te złe. To nie będzie przemiana tylko na zewnątrz, ale też w środku.
Cały projekt przemiany trwa cztery miesiące, a na zakończenie projektu zrobię coś, o czym marzyłam, czyli wyjazd na egzotyczne wakacje. Na wakacjach odbędzie się moja sesja zdjęciowa, która uwieczni efekty ciężkiej pracy nad sylwetką.
Jeśli jesteś w podobnym miejscu teraz, to nie jesteś sam, bo na tym kanale przez okres czterech miesięcy co tydzień będzie się pojawiał materiał, w którym będzie pokazane, jak trenuję, co jem, w jaki sposób zmieniam nawyki, aby osiągnąć swój główny cel, czyli schudnąć. Będzie też mnóstwo prezentów dla osób, które razem ze mną dołączą do wyzwania, więc zasubskrybuj ten kanał i dodaj nas na Instagramie, żeby być na bieżąco. A ja zabieram Cię ze sobą na konsultację z Kubą i Kasią.
Na konsultacji omówiliśmy szczegółowo współpracę. Kasia i Kuba po otrzymaniu moich zdjęć sylwetki oznajmili, że zaczynamy od mocnej redukcji, a po redukcji będzie widać to, co mamy do poprawy. Będziemy się najmocniej skupiać na bocznej i górnej części pośladków, dolnej części najszerszego grzbietu oraz na barkach, głównie tej bocznej części. Cały czas będziemy obserwować postępy. Na każdym treningu będę musiała nagrywać ćwiczenia, które wykonuję. Będziemy się również spotykać raz w tygodniu na trening, tak by szlifować moją technikę. Po konsultacji Kuba rozpisał mi mój indywidualny plan treningowy.
Dostałam właśnie rozpisany plan treningowy od Kuby oraz makro i jadłospis od Kasi. Jeśli komuś się nie chce wymyślać posiłków, to ma wszystko gotowe i rozpisane w jadłospisie. Ja uwielbiam kombinować w kuchni, więc będę sobie sama wymyślała posiłki. I pokazywała również niektóre przepisy z mojego foodbooka, który jest już dostępny w sprzedaży. W planie są nowe dla mnie ćwiczenia i w ogóle całkowicie nowe ruchy, których wcześniej nie robiłam. Tego się najbardziej boję.
Zaskoczyło mnie to, jak dużo szczegółów zawiera plan. Ale oczywiście było to pozytywne zaskoczenie. Tutaj są rubryki, które będę codziennie wypełniała, tak by kontrolować moje postępy. No i jeśli chodzi o kalorie, to mam tysiąc pięćset w dni nietreningowe i tysiąc osiemset w treningowe.
Mam dziś pierwszy trening z Kubą i Kasią i nie mogę się doczekać nowego planu treningowego. A Was zabieram oczywiście ze mną.
Jak my chcemy wejść sobie coś przewidzenia I żebyś chciał podwiedzenie i tu żeby było najciężej, nie? No. Dobra, ja chcę miednicę w tą stronę. Daj mnie, nie, w drugą stronę. Okej. Dobra. Tam być taki side, tylko bicepy opada. Dobra, i daj mi tu dwie sekundy pauzy. Dobra, no. Okej, dobra. No, a daj bardziej nie w tak mocno w tył, tylko bardziej. Szybko! Co się dzieje na tym pośladzie?
Gdzie?
Na pośladzie tutaj. Co to za drgania? No dwadzieścia jeden kilo są. Dawaj, dawaj, dawaj. Zrób mi Erdela miednicą. Czyli o... No dawaj, dawaj, dawaj. Nie w tą stronę, drugą. No rób!
Co?
No.
Już?
No, no.
No dawaj, dawaj. Robisz co, wiesz co?
Ty, ale jak to pyta? Ja ci mówię, żebyś zrobiła.
Moje odczucia po pierwszym treningu były bardzo pozytywne. Przerobiliśmy sobie kilka ćwiczeń i zrobiliśmy szybkiego live'a.
I dzień? Dwa.
Odsyłam Was na nasze Instagramy, bo tam po prostu więcej się dzieje.
Mamy?
Ten odcinek to tylko przedsmak tego, co będzie, więc zasubskrybuj ten kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów.
Gdzie? Żeby
Tym akcentem się z Wami żegnamy i do zobaczenia za tydzień.